Jest już z nami pierwszy gość poranka Radia Republika, Jarosław Olechowski, szef wydawców Telewizji Republika. Witamy serdecznie na antenie radia.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Witam, dzień dobry bardzo. Witam Państwa.
No właśnie, wczoraj wszystkie kamery na całym świecie zwrócone na Waszyngton. Tam brak polskiego przedstawiciela.
Czyja to wina, zastanawiają się politycy. No i Radosław Sikorski mówi wprost, to jest wina tych, którzy mają przyjaciół w Waszyngtonie. To jak to jest?
No jeszcze niedawno słyszeliśmy o tym, że dosłownie kilka dni temu, że to rząd odpowiada za politykę zagraniczną i bardzo skutecznie premier Tusk prowadzi polskie sprawy. Dzisiaj się okazuje, że minister Sikorski pisze wprost, że w zasadzie w Waszyngtonie to nic nie mogą załatwić, jeśli chodzi o administrację Donalda Trumpa, to nie mają tam żadnych wpływów i że nic nie znaczą po prostu w tych relacjach i żeby ci, co uważają, że są przyjaciółmi Trumpa i mają tam jakieś cokolwiek do powiedzenia, to żeby się zajęli polskimi sprawami, bo MSZ sobie nie radzi. No i w związku z tym Telewizja Republika, jako że ma tych przyjaciół i ma kontakty w Waszyngtonie, organizuje na początku września szczyt transatlantycki. Nie mamy ambasadora, nie mamy osoby, która by mogła dbać o nasze interesy za oceanem, więc stawiamy na dyplomację obywatelską.
To taka dyplomacja obywatelska. No właśnie.
No ale Radosław Sikorski, co jest ważne, on był na spotkaniach, on mógł jakby zapowiedzieć, zgłosić chęć udziału w takim spotkaniu, co przypomniał mu Marcin Przydacz, minister prezydencki.
Co w programie tego szczytu?
No przede wszystkim Donald Tusk, bo przypomnijmy, wczoraj w Waszyngtonie z Donaldem Trumpem oprócz ukraińskiego prezydenta spotkała się też delegacja europejskich przywódców, tak to nazwijmy, no, szefów kilku, kilku europejskich państw, Komisji Europejskiej i NATO. W tych spotkaniach wcześniej brał udział Donald Tusk. Więc no, zastanawiające jest, dlaczego zabrakło go wczoraj w Waszyngtonie. Donald Tusk w towarzystwie.
Dlaczego nie zawalczyli o obecność swoją choćby, prawda?
No, znaczy ja myślę, że po prostu nie było go dlatego, że nie chciał go tam widzieć Donald Trump, no, którego z telekonferencji poprzedzającej to spotkanie po prostu wyłączył i wtedy połączył się z panem prezydentem Nawrockim. Natomiast też jest tak, że wczoraj tam w Waszyngtonie była tak zwana koalicja chętnych, czyli te państwa, które są gotowe, czy zadeklarowały chęć wysłania żołnierzy na Ukrainę. No wiemy, że Polski w tym gronie nie ma, więc jakby nasi politycy jasno deklarowali w ostatnich tygodniach, miesiącach, że my żołnierzy na Ukrainę nie wyślemy. Zarówno pan prezydent Nawrocki, jak i też przedstawiciele rządu polskiego mówili wprost o tym. Więc to, że tam Polski wczoraj nie było, nie jest jakoś specjalnie zadziwiające. Natomiast być może wizerunkowo dla Donalda Tuska jest niekorzystne. No ale wiemy, że za chwilę odbędzie się wizyta prezydenta Nawrockiego w Białym Domu. Wiemy, że prezydent Nawrocki jest w bezpośrednim kontakcie z Donaldem Trumpem.
takim po prostu bilateralnym, tak bym to nazwał, tak? Nie potrzebuje pomocy innych polityków do...
3 września Karol Nawrocki wybiera się do Waszyngtonu. Szczyt transatlantycki w Waszyngtonie właśnie tam się będzie odbywał przy organizacji Republiki. Co będziemy mogli zobaczyć?
Tak, my zaprosiliśmy, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, mamy znajomości, kontakty przyjaciół w Waszyngtonie, również wśród amerykańskich republikanów, osób, które tworzą administrację Donalda Trumpa, to razem z nimi chcemy zorganizować takie spotkanie w Waszyngtonie polskich i amerykańskich, czy nawet szerzej europejskich i amerykańskich polityków, biznesmenów, osób, które mają wpływ na życie polityczne, społeczne po obu stronach Atlantyku. To będzie spotkanie no, naprawdę kilku, co najmniej kilku bardzo wpływowych osób, ale to grono będzie znacznie szersze. Myślę, że to będzie w granicach być może nawet 200 osób, które wezmą udział w różnych panelach, dyskusjach i rozmowach. No, to będzie podzielone na kilka tematów, takich bloków tematycznych. Na pewno będziemy się skupiać na gospodarce, bo to jest bardzo istotne, zarówno dla Amerykanów, jak i dla nas, ale też na bezpieczeństwie. I tutaj też będzie okazja do tego, żeby porozmawiać o tym, jak bezpieczeństwo Europy, ale konkretnie Polski również zagwarantować w tym bardzo trudnej sytuacji, w tym niebezpiecznie zmieniającym się świecie.
No właśnie, tylko telewizja Republika jest za to wszystko karana. Najpierw próbą odebrania koncesji, a teraz... No właśnie, tylko ja nie pozwolę ci się tłumaczyć z tego, że nic nie ukradłeś, no bo to jest przecież obliczone na to, że właśnie za chwilę będziesz mówił, że nic nie ukradłeś, a rozpoczyna się narracja już teraz przeciwko konkretnym osobom, które tworzą fundament telewizji Republika. Pewnie za chwilę wejdzie jakaś obyczajówka, coś wyśledzą, że ktoś ma, nie wiem, kochankę albo czymś podobne straszne rzeczy. O czym to wszystko świadczy?
No, to całe zamieszanie wokół Republiki i kolejne ataki, które są gdzieś tam przeprowadzane na stację czy na ludzi, którzy tworzą Republikę, to tylko pokazuje, jak ważne medium tworzymy wszyscy razem, bo to nie tylko przecież my, dziennikarze, ale także no, państwo, czy tu w tym przypadku słuchacze, czy nasi widzowie, którzy oglądają telewizję w telewizorze, czy właśnie w internecie. Po prostu udało nam się stworzyć coś unikalnego, nietypowego w ogóle dla rynku medialnego, bo to jest telewizja obywatelska, telewizja, która nie jest zależna ani od jakichś wielkich grup interesu, ani od biznesmenów,
Ani od polityków.
który na przykład jest jakiś, tak, ani też od polityków.
<laughs>
I generalnie to budzi ogromny niepokój i też taką niechęć wśród tych wszystkich ludzi, którzy na rynku medialnym do tej pory rządzili, tak? No bo jakby taki klasyczny model biznesowy, jaki nie tylko w Polsce, w ogóle jest na wielu europejskich czy w ogóle światowych rynkach, to jest taki, że po prostu istnieją duże firmy, które mają albo bardzo bogatych właścicieli, jakichś multimilionerów, którzy finansują funkcjonowanie mediów i na tym zarabiają, albo są to po prostu jakieś duże korporacje, często międzynarodowe koncerny, które po prostu te telewizje czy portale internetowe posiadają. Republika jest o tyle nietypowa, że jest największa w tej chwili na polskim rynku, najchętniej oglądaną telewizją i nie ma takiego właściciela, który by za nią stał, takiego wielkiego jakiegoś rozgrywającego, który swoje interesy zabezpiecza dzięki temu medium, ale też na niego można wpływać, tak? No bo na przykład jeżeli jest to jakiś duży biznesmen, no to on ma jakieś interesy z rządem, no to można z nim się dogadać, rząd może się z nim dogadywać na jakieś koncesje medialne i na wsparcie pracy rządu. My jesteśmy telewizją obywatelską, tworzą nas i finansują naszą pracę w bardzo dużej mierze po prostu zwykli Polacy, ludzie, którzy nas oglądają i którzy czerpią informacje z różnych mediów strefy wolnego słowa.
Tych stałych wpłat jest, zdaje się, ponad 300 tysięcy. To potężna rzesza ludzi.
Tak, to jest mniej więcej taka grupa osób, które
Bardzo wszystkim dziękujemy.
nas regularnie wspierają i dzięki temu my możemy nie tylko funkcjonować, ale mamy wolność. No bo my w zasadzie nie musimy nikomu żadnych koncesji dawać, żebyśmy mogli funkcjonować, tak? Nie musimy, ktoś do nas zadzwonić, czy to jest polityk, czy to jest biznesmen i mówi, teraz musicie mówić to albo tamto, bo jak nie, to ja wam pieniędzy nie dam, prawda?
Bo ja wpłaciłem pieniądze, tak, to jest taka zmora tych reklamodawców, którzy no właśnie, no, z jednej strony potrzebnych bardzo, prawda, w funkcjonowaniu telewizji, i to nadal bardzo zaskakujące, że tych reklam nie ma, ale z drugiej strony to jest ta wolność, o której mówimy, czyli niezależność w ogóle od wielkiego biznesu.
No i stąd się biorą ataki na Republikę, właśnie tak jak mówiłeś, Adrian, próba odebrania nam koncesji, szantaż jakiś, że nie będziemy mieli reklam i w ogóle upadniemy, bo nie będziemy mieli pieniędzy. No okazało się, że nie padliśmy. Są ludzie, którzy są gotowi finansować funkcjonowanie, rozwój stacji po prostu ze swoich pieniędzy, tak? Ale mamy też w tej chwili kolejny etap, atak na po prostu ludzi, którzy tworzą Republikę. I to są już jakieś konkretne, wycelowane bezpośrednio w konkretne osoby akcje, takie, które mają prowadzić do tego, że albo się uda postawić jakieś zarzuty, na przykład prokuratorskie i takiego człowieka wyłączyć fizycznie wręcz, tak? Bo się go zamknie do aresztu, on nie wiem, nawet na miesiąc, 2, 3 miesiące będzie siedział, nie będzie mógł pracować. I mamy już takie przypadki, na przykład no ja wczoraj Udzieliłem poręczenia majątkowego za redaktora Adriana Klarenbacha, żeby mógł normalnie pracować i przygotowywać dla Państwa programy. Ale są też takie różne akcje prowadzone, działania, które mają dziennikarzy odciągać od pracy, tak? No mamy, nie chcę mówić o konkretnych nazwiskach, bo tego nie ustaliłem z nimi, ale mamy serię w tej chwili na przykład wezwań do prokuratury, czy to są jakieś działania policyjne prowadzone na zlecenie prokuratury w Krakowie, naszych dziennikarzy z Warszawy, których się wzywa, żeby jechali do Krakowa i tam na przykład zeznawali, tak? Wiadomo, że to jest cały dzień wyrwanie człowieka od pracy, no on musi tam pojechać, wrócić, etc. Więc taka próba zajęcia nas jakimiś innymi czynnościami, żebyśmy nie mieli czasu robić telewizji, tak? Będziemy jeździli po sądach, prokuratorach i po całej Polsce. No trudno, no, w takiej rzeczywistości działamy. No, Polska niestety nie jest zwykłym demokratycznym państwem prawa, tylko jest taką quasi dyktaturą, w którą Tusk próbuje nas tutaj wepchnąć. Ale my sobie z tym poradzimy, jesteśmy na to przygotowani. Będziemy, znaczy mogę Państwu na pewno obiecać, że nie pozwolimy wyłączyć Republiki i będziemy robili wszystko, żeby normalnie funkcjonować. Ile by tych szykan nie było, ile by tych jakichś wymysłów nie było, opowiadania o nas, że jesteśmy nie wiadomo jakimiś przestępcami, coś złego, bo to też jest tak, że nie ma żadnych konkretnych zarzutów, jest tylko taka jakaś historia, że z nami jest coś tam nie tak. Jak nie teraz przy okazji pracy Republiki, no to z przeszłości mamy jakieś
Mhm.
Tak.
niezałatwione tematy, które nas jakoś strasznie kompromitują.
To ma taki cel, żeby po prostu obrzucić nas błotem, byleby się przykleiło, nawet jeżeli to potem
Nie wiem, fundacja, niezależne media. Tak. Tak.
Ja się o sobie też nasłuchałem jakichś nieprawdopodobnych rzeczy, ale najważniejsze jest zapewnienie, że nie damy się, o czym zapewniał Jarosław Olechowski, szef wydawców telewizji Republika.
uschnie i odpadnie.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Nie damy się. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Miłego dnia.
Miłego dnia.
Miłego dnia.